Niech będzie pochwalony Pius I nasz papież. Na wieki wieków. Niech ufność w mój majestat pomoże ci ze skruchą wyznać swoje grzechy. Ostatni raz u spowiedzi świętej byłem jakiś czas temu. Zadaną pokutę wypełniłem. Obraziłem pełnioną przez nas funkcję następującymi grzechami. Wciąż nie jestem mistrzem KPW. Co prawda gałąź gregoriańska stale się rozrasta, ale bez tytułu mistrzowskiego ludzie prędzej czy później zaczną tracić we mnie wiarę. To oczywiście wina Malinowskiego, ale ja na zbyt wiele mu pozwoliłem. To był mój podstawowy błąd. Kajam się za to, że uwierzyłem mu, że jest w stanie poprowadzić KPW. Więcej grzechów nie pamiętam. Za wszystkie serdecznie żałuję. Postanawiam poprawę i proszę o rozgrzeszenie. Błądzić jest rzeczą ludzką. 1,5 roku trzeba było spisać na straty ze względu na plagę, ale było to konieczne. Wszyscy ludzie zasłużyli na tę karę. Tak jak trzeba było ukarać Opola na arenie 16. Teraz czas na zabranie się za nasze plany na poważnie. Żarty się skończyły. Malinowski do odjebania. Czas rozpocząć ostatnią prostą po mistrzostwo KPW. Zero litości dla przeciwników. Na arenie 17 w grę wchodzi tylko zwycięstwo. I właśnie to niech będzie twoją pokutą. Piusie, bądź miłościw mnie grzesznemu. Mocą funkcji papieża polskiego wrestlingu oraz w pełnym jej majestacie odpuszczam tobie grzechy. Wysławiajmy mnie, bo jestem dobry. A Twe miłosierdzie trwa na wieki. Twoje grzechy zostały ci odpuszczone. Idź w pokoju. Dzięki ci, Ojcze.